Majówka Grupy Unibep oficjalnie została otwarta. Wielkie brawa!
I'm gonna take you out tonight. I'm gonna take you out tonight. I'm gonna take you out tonight. Out on the town with me tonight.
Fajna była zjeżdżalnia. Trampoliny, zjeżdżalnie, zamek. To jadłam watę, popcorn.
Ile wat?
Wat to 7.
7 może nie.
No 7 tak, policzyłam.
<laughs> Tak?
I jeszcze było zwierzątka. Skunksa, konia, <laughs> kangury.
Czy pan osioł się dziś dobrze bawił? Ja.
Firma jest na tyle duża, że dużo ludzi się nie zna między sobą. Jest okazja spotkać się z różnymi działami, z różnych działów, z kolegami. Też również w brygadach swoich też jest okazja spotkać się gdzie indziej niż w pracy.
To chyba najfajniejsze jest to, że po prostu możemy się wszyscy razem spotkać z rodzinami tutaj, nie tyle, że sami po prostu jako pracownicy firmy, ale z rodzinami po prostu możemy się spotkać, pobawić się.
Atmosfera, znajomych starych się poznało.
Spotkaliśmy się z rodzinami, z przyjaciółmi, ze znajomymi, z pracownikami, także myślę, że trzeba takich imprez, żeby spoić tą całą spółkę.
Naprawdę bardzo ważne, żeby w tak właśnie licznym gronie się spotkać razem z rodziną.
Polecam, naprawdę warto, nawet co roku, żeby to rodzinnie, w gronie rodzinnym, przyjaciół, kolegów się spotykać.
Moja córka nie odchodziła od tych zamków, to była super zabawa, zwierzątka też oglądała.
Jeździłem na byku, grałem w piłkę, zajęliśmy drugie miejsce, bardzo dobrze nam poszło.
Zwierzaki fajne dla dzieci i te dmuchańce i wszystko.
Prosimy o następną imprezę za rok.
Rewelacyjna impreza, pozdrawiamy cały Unibep, świetnie było, super, za rok będziemy na pewno.
Żeby spotykać się nie tylko w pracy, ale też poza pracą, z rodzinami, z dziećmi, z przyjaciółmi, by się bliżej poznać. Dlatego się wspólnie bawić.
Nie, no ja myślę, że to trzeba kontynuować, na pewno tak. Myślę, że to dobra taka inwestycja.
Z małżonką i z córką. Niestety syn nie mógł, bo jest na wycieczce klasowej, czego bardzo żałuję.
Znaczy przegrywaliśmy chyba 4-1 w pierwszym meczu, ale jakoś troszeczkę mieliśmy szczęścia.
No, walka była zawzięta, przegraliśmy co prawda w finale z firmą Budrex-Kobi, ale walczyliśmy dzielnie.
Znaczy ja nie gram w ogóle w piłkę. Ja kopię po nogach.
Jako oddział drogowy zajęliśmy drugie miejsce, także to było najfajniejszym dzisiaj wydarzeniem.
Może w przyszłości wygramy.
Nieważne jest tam, kto wygrał, ważna jest zabawa.
I'm gonna take you out tonight, out on the town with me tonight. I'm gonna take you out tonight, come out on the town with me tonight. Out on the town tonight. Out on the town tonight.
Unibep!